Witam wszystkich. Witam. Dzisiaj na tapecie mamy koszenie trawy. Pierwszy pokos. Pierwszy pokos. Ja już tutaj parę dni koszę dla krów. Tutaj mamy koniczynę z trawą. Tam dalej trawę. Tutaj taki będziemy kosić ten kawałek hektar i tam hektar. W tym roku pogoda nie rozpieszcza. Cały czas pada. Koniec maja teraz mamy. I cały czas pada. Non stop. Dzisiaj mamy lukę pogodową. Jutro znowu opady. Wczoraj padało. Jutro i pojutrze znowu. I co? I to będzie gdzieś na piątek, sobotę. W tym roku będzie belowane pierwszy raz nowym nabytkiem. Jednym. Z tego względu, że renówka jest u mechanika już, a nie ma na co za bardzo na nią czekać specjalnie i trzymać tą trawę, koniczynę. Trzeba skosić ją. No i będę próbował 80 belować. Już mam tutaj sobie podpięte trzypinówkę. Mam już podpiętą. Dzisiaj podłączałem, uruchamiałem. Zobaczcie, jak chodzi pod 80, jakoś to tam idzie. 6 noży założyłem. Zobaczymy, co nam powie. Dobra, załączamy. Jazda. Niektórzy już belują, mają pokoszone, tam jeden kolega beluje tutaj. Drugi pobija belę. Tam znowu pobelowane. I pomału U nas ruszają z belowaniem. A ci, co robią na pryzmę, no to muszą czekać, no, teraz, obecnie, bo pogoda nie rozpieszcza. Ostatnie 2 tygodnie cały czas praktycznie pada. Kratkę, jeden dzień pada, potem nie pada, potem znowu pada. I tak kratkę cały czas. Już może blisko ze 100 litrów spadło w ciągu tych 2 tygodni. Zobaczymy, co następny tydzień przyniesie. No, dzisiaj koszę tylko ten kawałek i tutaj. Żeby sprawdzić, czy po prostu 80 sobie poradzi z tym. Jak poradzi, to będę tutaj kosił tu, tam, po kolei. Bo jak belowałem Sigmą, to kosiłem tu, tu od razu, jednego dnia. I potem sobie przez dzień albo tego samego dnia różnie, różnie wychodziło. No i tak to teraz idzie, ma na razie to spokojnie. Dwójeczką. Zaraz oblecimy dookoła. Odetnę długi pasek i walnę trójką. I raz, dwa to położę, bo tutaj równa łąka, to tutaj mogę sobie trójką pozwolić lecieć. I na koniczynie będzie tak samo. O, tutaj mamy Wykopany staw. Mamy wykopany staw. Ziemię rozgarniętą. Mamy też. Tylko po prostu nie było czym tego uprawić, żeby zasiać. A mam trawy kupione na zasianie tu. I tutaj do sianie po prostu wsiewkę zrobić. Tutaj mamy mieszaneczkę popryskaną wspomagaczem i częściowo RSM-em. RSM-em mam tutaj tylko taki jeden kawałeczek mały popryskany. Bo tyle mi chyba wystarczyło i tylko tyle udało mi się popryskać. Na koniec. I właśnie chcę zobaczyć, jak to będzie się odróżniać. A na poprzednim filmie macie, jest pokazane, czym pryskałem. Oczywiście na poprzednim filmie było pryskane żyto, a dzień czy tam dwa dni później pryskałem, nie, dzień później pryskałem tutaj ten kawałek tutaj i trochę kukurydzy tym samym właśnie wspomagaczem. No i tak to wyglądało. Wtedy pryskałem. Na następny dzień pryskałem 80, z tego względu, że w 60 koło walnęło i nie było jak. A też była właśnie pogoda i było trzeba popryskać.
O, dzisiaj cały dzień słońce świeci, wiatr wieje, ale wczoraj za to cały dzień padało. I jutro też będzie cały dzień padać. Podobno, tak radar pokazuje pogodowy. Zobaczymy. I na następny dzień też będzie padać. Dzisiaj mamy wtorek, środę i czwartek opady pokazują, więc belowanie zostawiam sobie na piątek, sobotę. Jest taki plan, że w te dni pobelować, czy w sobotę samą. Też tam jakieś znikome opady mają być, ale czy będzie padało, to już zobaczymy, czy majster się wyrobi do 10 czerwca, bo zazwyczaj 10 do 10 czerwca mam pokoszone łąki torfowe. Takie torfowe łąki mam i tam do 10 czerwca chcę pokosić, tak mniej więcej zawsze ten czas, żeby do 10 czerwca pobelować, pokosić.
No i mam skoszony tutaj ten kawałek, praktycznie rzecz biorąc. Ten długi został mi tam koniczyna i trochę tego tutaj, no ale ten mam już skoszony. Zajęło mi to, nie wiem, tak plus minus z pół godziny na pewno. Bo tutaj to szybko kosiłem. Trójeczką sobie latam. I elegancko to idzie przynajmniej, szybko, szybko ubywa. No i robię tak sobie. Nie, i cały czas prosto. Elegancko kosi. Nawet na tej trójce. Żeby mi żuk zając jeszcze działał tutaj, to bym czwórką latał. Ale na jazdę na czwórkę trzeba mieć naprawdę równiutką łąkę. No, wraca sąsiad z belowania. No i <clears throat> aktualnie już skończyłem. Został mi paseczek. No i co? Mamy godzinę 20:44. Łączyłem się, była 20:17. Więc no, tak jak mówiłem, pół godziny i będzie ten kawałek skończony. Teraz te koszenie, o, nijak nie ma jego, nie można jego porównać do koszenia kosiarką wymnową o szerokości no 1,60 m.
Elegancko, fajnie, szybko idzie. Ja jestem jak na razie tyle od 2018, co nie ukoszę, to jeszcze ani razu mnie nie zawiodła. Jeszcze ani razu nic się jej nie zepsuło, ani nic. To jest godna polecenia. To jest siarka Vicon Extra 124. Sobie musiałem zamknąć, żeby cicho było. O, zapomniałem tego. Muszę palety przewieźć. Muszę palety, kurczę, przewieźć za stodołę. No już nie będzie stała pod wiatą, bo nie widzi mi się cały czas jej rozkładać. O, tak o, wrzucę sobie dwie palety na tura, przewiozę gdzieś tam za stodołą, miejsce dla niej znajdę, postawię. I następne koszenie będzie poniedziałek. Tak obstawiam. No jeżeli będzie dawała radę 80 przy belowaniu w sobotę, czy tam w piątek, to jak w piątek bym teoretycznie pobelował do sobotę i dawałaby radę ciągać, to w sobotę bym jeszcze tutaj dwa kawałki skosił i na następny tydzień już by było.